Nie no Marek chyba ci się, w dupie, byś, k***a, nie? Ci się w dupie, już nie. się w dupie, wypadać! Wyp... Ale jak to no, będzie na no, filmie To ci za... Wyp... Disko Polo ci tego nie zrobi. Zostań, moją kotką zostań, moją słodką zostań Tym marzeniem dla ciebie się szybko, zmieni. zostań Moją kotką zostań, moją słodką zostań My marzeniem Ma ja się z tobą, że jestem Marek, a ty jak masz imię? A ja? Jestem Marek. Jak masz na imię? Fan maskach. Witam bardzo serdecznie. A nie ma takiego ale ja, ja, ja dzisiaj jestem Pani Maśka, witam bardzo siedzęśnie Państwa i dzisiaj zrobimy sobie taki fajny challenge 24 godziny bez internetu, bez telefonu e, bez żadnego sprzętu elektronicznego i w ogóle bez prądu e, i postaramy się wytrzymać. E, tak maleciku? To w takim razie zaczynamy. Dobra, może powiem to teraz normalnie. Witam ja jestem kamerzysta i dzisiaj zrobimy sobie zajebisty challenge, czyli 24 godziny bez internetu, bez 24 godziny bez telefonu, 24 godziny bez żadnego sprzętu elektronicznego i zobaczymy naszą reakcję jak my. Bo ty bierzesz ze mną udział, tak? Tak, tak, tak. Mareczek bierze że z nami udział. Eee, także od tej pory. No cóż, ja już mogę wypieczyć telefon tak naprawdę. I filmu dzisiaj nie ma, bo nie wrzucę. Nie, zaczynamy za 5 minut. Zaczynamy za 5 minut, zaplanujesz sobie film, tak żeby wszyscy wiedzieli, gdzie dzisiaj film będzie. Ale nie zmontowanego? Serio? No do końca nie ma zmontowanego, co dzisiaj filmu nie będzie Ale będzie challenge, autentyczny challenge Ale co, montażysta nie montuje? No nie wiem, no jak ma się z nim skontaktować jak nie ma telefonu no Dobra, masz 5 minut. Do... Masz 5 minut, napisz może żeby wrzucił film Dobra, zaczynamy czy nie wiem czy to będzie 24 godziny czy po prostu cały dzień Bo jutro musimy zrobić coś ważnego na tym, nie możemy się po prostu pozbawić internetu, prądu i wszystkiego na 24 godziny Ale po prostu zobaczycie naszą reakcję na cały dzień bez, bez, bez telefonu to chyba jest najważniejsze, telefon, internet W każdym razie teraz jest godzina która? 9, 10? 9.30 ileś 9 .30. Więc do wieczora jesteśmy pozbawieni Do godziny 24 Do godziny 24 jesteśmy pozbawieni elektroniki Zaczynamy kochani Ach Jezu jak mówię żeby dotknąć tego laptopa No to dotknij, co za problem no, Nie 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 zostaw, zostaw Mieliśmy wytrzymać 24 godziny więc Nie dla to znaczy, Kurde Mówiłem bez tego Po co to robisz? Zostaw Żeby ci się nie udało Żebyś przegrał Ale to ty też bierzesz w tym udział, na normalny jest No dobra, ale jak ja przegram to ty też przegrasz bez przesady. Minęła jakaś godzina. Cały czas ja łażę po domu. Nie wiem, co mam zrobić, naprawdę. Ty wiesz co ze sobą zrobić? Bo ja nie wiem. Ty chodzisz z tą kamerą, nagrywasz jakieś głupoty. W ogóle co ty nagrywasz? Drzewa. ci Zachowujesz się tak jak kolejnik, który nie pije dni W sensie na głodzie, tak? Tak, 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 dokładnie. Myślałem, wtedy myślałem, że wytrzymanie bez fajek jest ciężkie, ale bez internetu jest równie ciężkie. Znaczy może troszeczkę troszeczkę łatwiej się wytrzymuje bez internetu, ale też ciężko. Bo chodzi o to, że odruch, nie? Że musicie sprawdzić telefon. Brakuje tego odruchu po godzinie już. Zostaw Marek Tomasz. Ale Marek. No ja nie należy do Ciebie, czy... tak? No, oczywiście, że należy do mnie, ale nie mogę tego otworzyć Może chcesz mój telefon? A Ty nosisz go przy sobie? Na no, czemu nie? Nie poszukiwałeś? Nie Wyłączony jest No nie, jest wyłączony Marek No ale nie używałem go No jest teraz wyłączony, no, co? Świeci no. się coś? No masz, weź sobie No nie, odważ no, się, odważ, no, nie spuści się? Nie Najbardziej interesujące... Dostałeś w ogóle deala za 50 no, na... A skąd o tym wiesz? No, no wcześniej czytałem, zanim się zaczął challenge. Nie, I Typek napisał, komuś, że, że jest tylko dzisiaj możliwość, żebyś mu odpisał, traf, bo inaczej na Koncert za 50 tysięcy, Koncert za 50 tysięcy. na, sprawdź maila. maila, odprawcie, sprawila, odprawcie, no, odprawcie, maila tak? no zobacz, tak? napisał na fauna. Dobra, jedziemy na miasto, Napisał do ciebie. Ale maila do ciebie gościu napisał 50 tysięcy za koncert to, jedziemy to miasto i jeszcze ten Eminem napisał nie, tak no ale nie, nie, jak mu nie, nie, dzisiaj nie, to trudno no dobra nie, chodź jedziemy na miasto serio Eminem jedziemy Marek nie, na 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 nie, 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 na bez przesady. Nie, auto to jest elektryka. Jaka elektryka? Bo tam nie ma elektryki, tam jest, jest elektryka, ale nie muszę elektryki używać wcale. No to musiałoby światła wyłączyć. No nie, bo to nie jest znaczy to jest cały napędzający się. Nie, to musisz włączyć. No co ty pierwszy, Szmarek? A żebyś światła no. I ten radio musisz wyłączyć Dobrze. Wiesz co? Co? Czemu jesteś tutaj a nie gdzie indziej? A czemu jesteśmy tutaj? No wyjechałem na jakąś wioskę bo chcę po prostu odpocząć Minęło jakoś dwie godziny od ostatniego użycia telefonu Ja jestem w pełni, w pełni sił Tak jakby inaczej myślę A ty Mareczku też inaczej myślisz? Używasz mózgu Ecz. W ogóle mam po pomysł, padłem lustrem. Posłuchaj, wyobrażasz sobie sytuację, w której ja szeplenie przez cały dzień, ja co ty łapek w górę, ty będziesz się razem ze mną. Ale ja nie umiem. Nie umiesz się Nie. W ogóle? W ogóle nie potrafię. Nie potrafisz? Nie. nie co? Ciekawszy każdy się plenić. Powinienem wziąć olejnika, on jest specą. Ale olejnik miał takie słodkie, rozumiesz? Jest ja tak słodko śleplenie. A olejnik, przepleni jak y, przyduszony patusz y, y, patologiczny patologicznej To jest taka różnica, rozumiesz? Ja mam takie słodkie szeplenie. A on ma jak przeduszony patusz, który, który psuł alkohol i nie ma ząbków, wiesz? No dobra, gdzie jedziesz? W yy, K. To wybierz jakieś miejsce, bo przecież nie będziemy cały czas samochodem jeździć. Jak to? W ogóle? Ani i nie możemy jeździć cały czas samochodem? Do czego? Bo po co? No skończy się zaraz benzyna i jak zapłacisz? Jak nie no możesz... jeszcze żeby... no, Wziąłem, zabezpieczyłem się. No dobrze, to w takim razie jedź. Okej, okay, zatem zadecydowaliśmy, że pojedziemy do Kubańczyka w tej sytuacji. Tak, I od Kubańczyka trzeba będzie wziąć pieniądze, pożyczyć, albo pożyczyć i nie oddać, żeby mieć na benzynę i na jedzenie. W każdym razie wytrzymaliśmy już jakieś dwie godziny. No oprócz sprzętu, jedyny sprzęt elektroniczny, tutaj się naświeci się ten ekran, na no, Mogę z tym zrobić. Świeci się ten ekran. Świateł nie masz. No, wyłączyłem światło, ale to nie wiem, czy to jest dobry pomysł, mimo wszystko, jeżeli jedziemy bez świateł. Póki jest jasno, jeszcze nie ma żadnego problemu. Jak zrobi się ciemno, pojawi się problem. Dobrze. Stoimy aktualnie w korku. Dwie godziny minęły, jest naprawdę ciężko Ja cały czas szukam tego telefonu. No, Marek, ty masz to w dupie, nie wiem dlaczego. No, najprawdopodobniej dlatego, że masz kamerę. Ty już nagrałeś? Ile procent baterii zostało w kamerze? 25, ale mam drugą baterię. Nie nagrywa jakiś gównian, bo to stracisz baterii, nie nagrawi. A zrobić im przebitki, co nagrywałem? No ale zrobić te przebitki. Weź, pokaż w ogóle, co nagrywałeś. Masakra to teraz będziemy mieli przebitki z tego, co nagrywałem bez sensu Tak się, bo... Marek, tak się Marek nudzi bez sensu Ale tego. mam aparat, mogę używać aparatu, więc widzicie, to jest jeden plus W każdym razie jedziemy do Kubańczyka, tak? I będziemy musieli wejść do niego przez okno Bo ja nie wiem, gdzie on mieszka dokładnie Jedziemy nie do, do Kubańczyka, nie mam pojęcia, czy jest w domu w ogóle no bo właśnie, nie mam się, bo on jak chyba się jest w Warszawie jeszcze Teledysk nagrywa nie mam, nie mam jak się z nim kontaktować, także jedziemy w ciemno Gracias. Jesteśmy w mieście Kubańczyka, czyli w Ale wszystko zamknięte. Wszystko jest zamknięte, dzisiaj jest niedziela niehandlowa. Tak? Niehandlowa, niedziela? No tak, tak, tak. A co ty źle się czujesz, czy co? Nie, po prostu Bo tak no, mówisz. To denerwuje mnie, to w sensie. byś nie pił dwa dni alkoholu. W sensie tak chciałem... mówisz. I ty mówisz, jak nie pijesz. Tak, no na pewno. No dobra, trzy dni. No dobra, Marek, przejdę. No co, jest do Kubańczyka. Chodzi o to, Kubańczyk że. Kubańczyk zapewne będzie miał coś do jedzenia i Kubańczyka zjemy. Ty, ale jestem, nie, denerwuję się. Cześć, tak jak po papierosach. Ty ty nie masz czegoś takiego, że się denerwujesz? Nie, ja jestem bardzo spokojny człowiek. A ja się na przykład denerwuję i muszę coś. Nie wiem, muszę coś robić. Chciałbym sprawdzić na przykład Instagrama. To najbardziej chcę sprawdzić Instagrama i najbardziej chcę sprawdzić YouTube statystyki i A co chcesz sprawdzić na Instagramie? No po prostu, lajki, pod zdjęciami wiadomości, kto do mnie napisał, e-mail. Jakieś, jakieś, dojedziesz. Źle? No pomyliłeś się, widzisz? Masz zaburzenia już. No tu do Kubańczyka czy nie? Nie. Dobra. Masz zaburzenia? Dobra, nieważne. No może oczywiście się do kumańczyka. Okej, okay, minęły jakieś 3-4 godziny od tego jak pierwszy raz użyłem telefonu. Nie wiem, która jest godzina. W ogóle musi wziąć zegarek, bo... bo... Jest ta trzecia w samochodzie pokazywało. Którędy do Kubańczyka w ogóle? No nie, spytaj się. Przepraszam? Którędy do Kubańczyka. Proszę? Do Kubańczyka. Nie wiem. Nikt tutaj nie wie jak dojść do Kubańczyka. Ale ja wiem w sumie jak dojść do Kubańczyka. No ale ja nie wiem. A po co mi się kazać się dopytać? No ja Dobra, najbardziej sprawdziłbym Instagramach, e, Marek nie gdzieś... się tak ręcznie. No w kur Jestem, tak jak po ślugach, nie? Że nie masz telefonu. Tak, że nie mam telefonu. Brakuje mi czegoś w sensie. Chcę, chcę sprawdzić Instagrama, chcę sprawdzić pocztę, chcę sprawdzić połączenia, chcę sprawdzić godzinę, nic niczego nie mogę sprawdzić. Tutaj jeszcze mamy w samochodzie zły zegar i nie wiem, która jest godzina w ogóle. Nie wiesz, że to jest uzależniony? No to Czekaj, jest uzależniony to tutaj będzie się wyświetlało. Znaczy w takich starych, tak nie ma. Tak, jestem uzależniony, mogę to szczerze powiedzieć, że jestem uzależniony od internetu, od telefonu i od, i od reszty socjal mediów. Ty nie jesteś uzależniony? Ja tak. wolę tego nie pokazywać, jak jestem uzależniony, dlatego to jest film na kamerze, a nie na filmie. No, Marek po prostu nie pokazuje tego, jak jest uzależniony, ale częściej tak samo jak ja. a skąd się tutaj Jaguar wziął? No, pożyczyłem temu Debilowi przez. No, nie, miesiąc auto nie, nie widzieliśmy. Masakra, co? Nie zapomniałem w ogóle o tym aucie. Nie wiem, jak ty. A ja w sumie też. Ale fajny ten Jaguar, tak wygląda. No, fajny, fajny tylko. No, ale patrz, teraz będzie taka nutka nowości. To znaczy? No wiesz, miesiąc się auto nie widziało, albo i nawet dłużej. No, w każdym razie oddałem Kubańczykowi auto na jeden przejazd. I po miesiącu je widzę. Po miesiącu i to jeszcze nie, nie odniósł go do domu, nie? Nam. Ciekawe jaki jest stan w środku. No ja go, Oddaj mu wyczyszczone auto, także zaraz zobaczymy. I co, dobry melasz, nie? Patrz, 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 jak tutaj porysowane. Masakra A zaś jak w środku. Jeszcze mówię... Sy, brud, smroty i ubóstwo. Już nigdy więcej malutko nie pożyczymy. Pierwsze to. Debil, co? No, Debil jak kurwa. Ch... Może no, mu golfa tak samo załatwimy teraz. A co, no tak, tak, buton. Albo Na, Na, ubóstwo? No, napój, No co za problem. Jak kurde. I co, tak po prostu chcesz golfa zostawić? A co chcesz zrobić? No nie, no napój, czy to no, nie, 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 dobry. Nie, no ja muszę to nie rysować. Ciekawe dlaczego nie ma żadnych kutasów na tym, na, na jego golfie. No właśnie. Ciekawe tylko na. No właśnie. Na, na wszystkie. Patrz, są ślady kumończyka. Widzę, właśnie. My wiemy o no, co chodzi, nie? Tutaj też. Patrz. Dobra, pukamy? No pukaj. Znaczy nie, faj z pracy No już się zamyka, to po pierwsze nie umiecie. No dobra już dzwonisz. Już, już co to ma być? Co wy tu robicie? Marek weź z tą kamerą, idź to! To no, co ty robisz? Dobra, tak się nie robi, no wchodzisz do kogoś na chatę, powaliło was. No dobra, no to nagrywamy, nie no, mogliśmy. Ale to mogliście, no, mogliście zadzwonić, że będziecie w wstargali. Ale no, nie, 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 nie nagrywamy film. Jestem Klassiar. Marek weź to wyłącz, co ty robisz? Nagrywamy film, że jest. W dupie mam wasz film Czy puka do mnie na chatę jak się wchodzi Nagrywamy film że 24 z telefonu internetu. Ale w dupie no ma Puka się jak się wchodzi na chatę, co wy, nie robicie? Macie, jeszcze z kamerą mi tu wjeżdżasz. Co to ma być? Co? W ogóle czemu nie dzwoniliście, że przyjdziecie? No bo film tu tłumaczę ci. Bez internetu, bez telefonu. A ten nie zadzwoniliście, bo po prostu nagrywacie głupi film, że nie macie telefonów, tak? Demofonem, za. To y, nie mogliście y, udać na film, że nie macie telefonu i zadzwonić chociaż demofonem, albo no nie dobra telefonem? Ja nie wiem co ty tutaj robisz, dzwoniliśmy do ciebie domofonem. No sobie w gaciach oglądam na bloki a wy mi tu wierzacie? no to co to ma być, Marek? A ja nie wiem, no jego pomysł. Chyba was powoli wyszkolić, no bo zaraz pomysł. nic nie będziemy nagrywać. Dzisiaj wrócicie sobie na chatę Ale się poirytowałem teraz, nie? Nie był mój pomysł, żeby otwierać... A to był mój? pomysł? Czy ja wierzę, ci na, Jak ty leżysz w gaciach yy, na hatę? Nie pukając, nie dzwoniąc, że będę? No. Ale jak mi się tak. dzwonić, jak nie mam... Ich, ty, ty. Dobra, nieważne, dobra. Ale to idziemy chyba. To my chcecie nagrywać w ogóle. Nie, nie wiem no tego. już idziemy. No to możecie iść w sumie no. Ja, ja nie wiem jakie. Je... Po prostu my tak się, że końc leży sobie chłop na kanapie, ogrom sobie bloki kipawy mi wjeżdżacie na pewniaka. No co to ma być? Dobra, na razie Kuba. no to do studia, trzeba muzykę robić. Chodź. Co ty robisz Marek? Chodź E, eee, jestem chyba w kiblu. A co jest kiber? Nie wiem czy ja to jestem. Ale w sumie korzystając z okazji się wyszczą. Tak minęło z 10-15 minut. Nie wiem ile, bo nie mam zegarka. Słyszycie? Jakby chodził tam. Nie wiem czy to jest już odpowiedni moment, żeby wychodzić. Naprawdę. idę. Albo nie to? Nie no ale chyba się, p***ło w dupie, już, nie? się w dupie już nie? się w dupie, wy***le. Wy***le a jak na to będzie na to? filmie, to ci zaj***** ręka. Wyp*****leś. Disco Polish ci tego nie zrobi. Nie wiem ku**a, żebyś go nie nie znowu. Nie widać może półskóry. Ale co? Wyszedłem, nie no, Dobra. Mówiłem ci, Marek. Mogliśmy to inaczej rozwiązać, tak? To bym z filmie w filmie zagrał. W ogóle... To w ogóle pieniądze, tak? Nie no. Mieliśmy pieniądze od niego policzyć. Nie odejdziemy dojedziemy do Szczecina. Chyba. Brzuski. Za mną uczyli Ja wiem, ale go wkurzyłeś. No dobra, Pierwszy raz go dobra. tak zdenerwowanego, widziałem. Idziemy stąd. To fajne brzuski, co? Co? Brzuszki? Drzewa. No śliczne. Sosny. A co, co będziemy robić teraz? Czerw. Jezu, jak nudno bez tego neta. Strasznie. Zagląbną w coś. Jakąś grę. Będę grał w grę. Zagrad w coś. Chodź na trening. Na trening? No. no. to dalej. Dobra. dobra. Okej, okay, tak więc minęło już kilka godzin. Zaczynaliśmy jak było jasno, teraz jest na dworze ciemno. Ja ogólnie zrezygnowałem, musiałem co to gonić. No zrezygnowałem. To, rezygnowałem. to co, że, że niech było chyba k***a nie usłyszałem, to, że to zrobisz. Rezygnowałem, zrezygnowałem. Musiałem odzwonić Nie no, są filmy nagrywać, to jest jakaś żnuła, nie? No to, ale... Ja mam teraz ja Tam się jedzie na trening, co za Dobrze, już ciebie. zaraz będę jechać, ale no bo ja ja nie rozumiem, k***a. Co ty mówisz do mnie, człowieku? Dlaczego zrezygnowałeś? No musiałem dzwonić. No ale ja mam zostać tym sam? No nie, ja mogę kontynuować. Tylko mówię, że musiałem dobra No nie, no, to wystąpił przejść challenge. Jeżeli odebrałeś rzeczywiście odebrałeś? No, dobra. Ale miałeś zostawić ten telefon w domu. Czemu tego nie zrobiłeś? No, bo zawsze może się przydać. No, ale to film nagrywaliśmy. Film, film, film. No, dobra. Gadałem dwie minuty. Nic się nie stało. Nie, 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 że nic nie stało. Tylko przejść swój challenge. Dobra, to No ja nie. Postaję. No równie dobrze mógłbym teraz siedzieć sprawdzać sobie wiadomości. No to zrób to już tak spieprzyłeś to. No i nie. Ja kontynuujemy sprażę. dalej. Nie, nie, kontynuujemy dalej. Bo sprzedaje swój challenge. Ale ja. No, jeżeli odebrałeś telefon, miało być bez, tak? Cały dzień. Już nie 1.24 24 godziny, ale cały dzień bez telefonu. No to ja kontynuuję dalej. Dobra, ale... na ten trening Marek Ale się rozglądasz, zdenerwowałeś mnie, tak? Bo co? No bo cię umawialiśmy na coś. Na co? No na to, że kur... będziesz ze mną w tym challenge'u, a nie że sam. No to będę... jestem! No już nie jesteś, no. no jak nie jestem. No nie jesteś, to skoro odebrałeś telefon, to nie jesteś. No. Z... No dobra, to cię nie Zerwałeś warunki umowy. No. Ja teraz mam ta... mogę korzystać z telefonu dalej, a ciebie frajerze walić. Nie chcesz co nie? No i dobrze, no. no. także. No i co? Ale zajebisy telefon, ja. Kręcę? Nie, że jest się. No serio, fajny telefon. W dupie to mam, spieprzyłeś, spieprzyłeś, tak? I teraz ja zostałem sam. Twój problem. No nie twój, nie. Co, co kurwa mój problem? Zaczek się mnie wychujesz. Ja. No a kto? Ja sam się mnie wychujesz? Dobra, Marek, skończ nagrywać, jesteśmy na treningu. Myślisz, jak ktoś jest? No nie wiem, no chyba używałeś telefon, chyba wiesz, czy ktoś jest, czy nie. Nie no, nie dzwoniłem do niego. Nie no, ja ja sobie robisz to po co ten telefon odebrałeś? W innej sprawie. Koleżanka złoty. Za to zadzwon do niego. No nie, ja nie użyłem też telefonu. No tylko raz użyłem, to co? To co on odwał dzisiaj trening, czy co? Znaczy nie wiem, która jest godzina w sumie. Może być już po. Nie no, ciemno się robi o 17 jakoś. Czyli jest 18-19 podejrzewam. Na no, trening jest, której o 19. Znaczy nie wiem o której jest dzisiaj, bo nie wiem jaki jest dzień dzisiaj. Jest Niedziela. Tyków, a to nie ma. To nie telefonu. Ja ty, muszę niedziela sprawdzić. Jest. Niedziela jest, to nie ma treningu. Muszę sprawdzić. Jezu, Ale nie ma treningu i tak, niedziela jest. Co? Niedziela jest. Ja w niedzielę chodziłem na rano. Ja ją ja sobie robisz? Wolno. Ja sobie. Ja, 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 ja I co teraz? No nic, jestem zdenerwowany. A to mój problem. No bo jedziemy na próżno, no człowieku. A skąd nie ja miałem Dobra, wiedzieć? Tego, ja zapomniałem, no. jaki jest dzień, idioto. Myślałem, że jest środa. Co? co myślałeś? Że środa jest. A jest niedziela. Chcesz coś Marek? Nie, nie. E, Toszenka, e, masło orzechowe. Małe, duże? Duże. Duże. W takim razie zapraszam do okienka, jeżeli to ma całość. Tak, całość. E, Marek, masz kartę? No, ja nie, nie mam karty, a mam tylko w telefonie. A nie, Jak mogu, nie, masz? nie mogę używać telefonu. Ja nie mam przy sobie gotówki. Sprawdź, czy masz. No nie mam, no mówię ci, że nie mam. Nie ma żadnych dragów? no ale to dziękujemy. No, ku... A robisz znowu? Masz przecież kartę, czy nie masz? No mam w telefonie tylko, a nie mogę używać telefonu. Ja pierdolę. Widziałeś jakiś wstyd? Eee, tam. Nie ja się się tak, no, nie. A co nie masz w ogóle pieniędzy tutaj, nigdzie? No nie mam. Nie ma tutaj? No a... Zawsze były jakieś no. drobniaki. No nie mam. No dobra. Ale nie miałeś gotówki, miałeś? No nie, nie mam, w McDonald'sie wszystko wydałem. A co nie zostało ci nic? Nie. No nic, nie zostało. Zaraz no. benzyna w ogóle się skończy. Nie wiem, czy dojedziemy. Toż w ogóle będą mieli. No miał dać hajs. No tak, dał ci hajs, jak go nagrałeś w Gaczach. Widziałem to nagranie. Z Kotem leżą w gaciach i gdzie nie dziwię, że ci hajs. Znaczy ja się go nie pytałem, bo trochę przypomnił No trudno się go zapytać, no to mówię, że w gaczach leżał Chłopaka ty go nagrałeś A myślisz, że by dał? Myślę, że by dał. Czemu miałby nie dać? No nie wiem. Na benzynę by nie dał Dżaga wziął i na benzynę by nie dał. No Marek, no słyszysz z siebie No dobra, to wracaj na chatę w takim razie A przynajmniej się tam kieruj Pana śmiecia, pana śmiecia. Kto to, to jest? Śmieć ze strany. Pała jedna. Patrz, patrz, patrz na śmiecia. Patrz, patrz, patrz. Jaki debit. Patrz, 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 patrz obity obi ma cały. Patrz na gościa. Ja, bo, ale bo, ja, go Bole. Ja zupełnie przypadkowo na, na nich trafiliśmy. Patrz, co za tym? Przysięgam. Zupełnie przypadkowo patrz, na nich trafiliśmy. Patrz. To jest ta pała ze strana. Zdą swoją BMW, którą kupił za walkę, nie może wyprzedzić. Bo nie, nie, nie umie jeździć. Ale nie, nie, że nie umie jeździć. On po prostu nie ma szansy. To jest grat. Człowieku. Takim gratem w ogóle żony jeździ. Że na ulicy można śmieci spotkać. Ale eee. nie przypadkowo. Olejnik boli wątroba? Już nie. Jak to nie? nie. Ale gdzie, jak wy w ogóle stąd jechaliście? O co chodzi? Co jak? No, gdzie my byliście? Przejdzicie nas czy co? No. A no, nie, tak serio? Nie, byłem w tym, w serderzie. My też? A po co? po co były? A? A ale, bo... ale tak trafiliśmy na siebie, to męka trochę, nie? Ścigamy się? No. Ścigamy się? Podawaj. Możesz startować po nim w sumie. Nie żartowałem, nie będę się z nim ścigać, bo już się z tym ścigałem pas, pojechał Ale grubo co? A słyszeliście co jak klekocze? Jak klekocze, no i no. jest diesduch taki, że... Fuh. Tam zaraz będzie olej Fuh. do wymiany. Aż mi się szczerze ci powiem, że humor poprawił. Mi się go trochę szkoda zrobił, żeby się jeździć takim żeniem ty, znowu ten śmietnik. Oj, aż maskę muszę założyć. Gdzie teraz Marek jedziemy? No na chatę chyba, już to samo. Powoli. Ja chyba, że jedziemy sam. za śmieciem. Nie, po co mamy za nim jechać? No nie, ja bym go pobił. Co ci da, że pobijesz olejnika? No Olejnik to jest taki... To jest, to znaczy, jest taki człowiek, który inaczej. zasługuje na odpoczynek od żeby... Znaczy, to no. znaczy inaczej, tak? Znaczy inaczej, znaczy inaczej. No znaczy inaczej. Ty co? tak często mówisz. Bo on, no, bo on po prostu dostał za, za dużo pieniędzy, nie? Powinien jeszcze raz dostać, że wiesz, żeby to się wyrównało. Myślisz? No kurde. No zawsze kiętną, nie. Kolejnik, doszedłem do wniosku, że trzeba cię jeszcze raz p załadować, bo nie zasłużyłeś na te p... koła. Wy ty dostałeś tylko jednego kopa na wątrobe. To ty gadasz? Ale za dużo pieniędzy dostałeś jak na jednego kopa. Za dużo, nie? No, wydaje mi się, że mu od hajsu, zobacz no. Ale szkoda mi tego człowieka. Naprawdę mi go szkoda jest, no. Tak personalnie no. Mi też. A już wkrótce w ogóle będzie piosenka kolejnika. Nie, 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 tego nie, nie mów. Trzeba to wyciąć. Albo wypikać, wypikać, no. Ale będzie piosenk kolejnika. I Będzie grubo. Z teledyskiem. No, no, żarty żartami, ale trzeba zastankować, nie? Mam karty w telefonie, już mówiłem o tym, wszyscy wiedzą, ty też wiesz. No to co robimy? No jesteśmy na stacji. Kradniesz? Nie, no nie, nie chcę nie zgłoszenia. Już za dużo mam. Ale... No to stawiaj auto i nie jedziemy dalej. Nie, no to jedziemy dalej, dopóki się nie ten. Dopóki nie padnie. No to ty nie zadankujesz, Tylko żebyśmy na poboczu stanęli, nie? No to i kamera. Boże się nawet ma? ma rezerwy. No, już rezerwy, tą rezerwę. rezerwy ma z 40 km 40 do... 40 do... do 30 km. Nie no, z 30 km ma rezerwę. Zobaczymy.